W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Komisja Europejska zapowiedziała publikację strategii dla ciepłownictwa i chłodnictwa Unii Europejskiej. Tutaj jako branża będziemy bardzo stanowczo postulować nasze, e, nasze postulaty w kontekście ujęcia specyfiki naszego polskiego sektora ciepłowniczego z punktu widzenia naszego położenia geograficznego, naszych uwarunkowań klimatycznych, ale też technologii, na jakiej ten nasz system był przez ostatnie lata tworzony. Musimy wziąć pod uwagę, że stworzona strategia dla ciepłownictwa i chłodnictwa Unii Europejskiej będzie miała kluczowy wpływ na rewizję dyrektywy E E D, dyrektywy definiującej efektywne systemy ciepłownicze. I tutaj jako kraj, jako branża mamy szereg postulatów z tym związanych, głównie dotyczących przedłużenia wykorzystania wysokosprawnej kogeneracji w perspektywie nawet roku dwa tysiące pięćdziesiątego i traktowania jej jako efektywny system ciepłowniczy, a także kluczowy postulat branży z punktu widzenia generowania ciepła O Z E i zakwalifikowania ciepła powstającego w kotłach elektrodowych z energii elektrycznej odnawialnej i potraktowania ciepła produkowanego w takim kotle jako ciepło O Z E. W Polsce obecnie trwają prace nad aktualizacją Krajowego Planu w dziedzinie energii i klimatu oraz stworzeniem strategii dla ciepłownictwa. Są to kluczowe z punktu widzenia regulacyjnego dokumenty, w których jako branża postulujemy ujęcie specyfiki naszego sektora. Regulacje, nad którymi w ostatnich miesiącach skupiamy się, to są kwestie adresowane do Urzędu Regulacji Energetyki w zakresie taryfowania tego ciepła, tak abyśmy sektor mogli urentownić. Na to chociażby wskazuje raport prezesa U R E z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że taką konieczność już sam urząd widzi w perspektywie ostatnich lat. I to, na co my zwracamy uwagę, to przede wszystkim pozostawienie jako odrębnej taryfy dla wysokosprawnej kogeneracji, ale także pewna modyfikacja taryfy kosztowej, która będzie pewnym asumptem dla organizacji finansujących inwestycje do rozmów z inwestorami, tak żeby finansować i zapewniać bieżące środki na rozwój branży ciepłowniczej.